Czy może istnieć lepszy czas niż polska złota jesień, żeby cieszyć się darami natury i podziwiać piękno przyrody? Nie może. Miłośnicy natury, z rozkoszą podziwiamy, jak Matka Ziemia stroi się w kolorowe liście. Obdarza nas urodzajem plonów, owoców i grzybów w lasach. I dlatego właśnie w tym odcinku oddamy hołd Matce Ziemi. Przetestujemy też halloweenowe słodycze i zobaczymy, jak robi się wróżby andrzejkowe. Dlatego oglądajcie Nieporady Super Show! Ale na początek zasubskrybujcie ten kanał, ponieważ lecimy po sto tysięcy subskrypcji. No i oczywiście nie zapomnij polecić tego filmu znajomym. A jeżeli kochacie jesień tak jak ja, to porozmawiamy o niezbędniku każdej jesieniary z naszym gościem specjalnym, jesieniarą.
Jesieniara urodziła się w lutym, ale sercem jest zawsze w październiku. Swoje powołanie odkryła już w dzieciństwie, kiedy zaczęła znosić do domu niezliczone ilości kasztanów i suchych liści. Przez cały rok wegetuje, żeby rozkwitnąć w porze pięknej jesieni.
A nam dzisiaj jesieniara opowie, jak możemy cieszyć się tą piękną porą roku. Rozumiem, że aby w pełni celebrować jesień, najlepiej jest spędzać dużo czasu na jesiennych spacerach. Albo podziwiać jesień z okna, jeśli mamy widok na drzewa. Oczywiście, ale jednak nie ma nic przyjemniejszego niż doświadczanie natury z bliska. Wiem z własnego doświadczenia, bo mieszkałam przez jakiś czas w lesie. Jeśli już koniecznie musimy wyjść z domu, to warto skompletować sobie jesienny outfit w ciepłych jesiennych kolorach. Jak jeszcze możemy cieszyć się tą porą roku w taki typowy jesieniarski sposób? Warto mieć swój ulubiony jesienny kubek, z którego można pić gorącą dyniową latte macchiato albo jesienną herbatkę. Ja co roku kupuję nowy. Mam już całą kolekcję. A po co ci tyle kubków? Jeden nie wystarczy? Piję kilka herbatek w ciągu dnia. <laughs> Za każdym razem wybieram do niego inny kubek. <laughs> Piję kilka herbatek w ciągu dnia i za każdym razem biorę nowy kubek. To nie możesz pić z jednego? Picie herbaty nie sprawiałoby mi wtedy tyle przyjemności. Przecież herbatę się pije... Dobra, nieważne. Jeszcze poleciłabyś osobie, która chce zostać jesieniarą? Koniecznie trzeba mieć typowe jesienne hobby. Spacery po lesie. Stawiałabym raczej na czytanie książek w długie jesienne wieczory. Najlepiej pod ulubionym ciepłym kocykiem. Sama kupiłam ostatnio taki ogromny koc. Mogę się nim zawinąć jak naleśnik. Och, czytanie książek jest wtedy dużo przyjemniejsze. I jesienne ozdoby rozstawione w całym domu. Koniecznie. Do tego świeczka o przyjemnym zapachu i dziewczyny, Nie zapomnijcie zrobić sobie paznokci w jesiennych kolorach. Mówisz cały czas o wydawaniu pieniędzy na niepotrzebne głupoty. A co to wszystko ma wspólnego z pięknem jesieni? Och, wszystko! Przeżywam jesienne wieczory, robiąc szaliki na drutach. Ile tego szydełkujesz? No, dość sporo. Rozdaję potem szaliki w prezencie rodzinie i znajomym. Co oni robią z taką ilością szalików co roku? Przypuszczam, że te stare wyrzucają, jak dostają nowe co roku. Czy ty wiesz, jak nasza planeta cierpi z powodu nadmiaru ubrań, które zaśmiecają ją każdego roku? Ale to tylko hobby. Nieprawda. To tylko wyrzucanie pieniędzy w skomercjalizowanym świecie. Wiesz, co możesz zrobić jesienią? Pójść na spacer za darmo i popatrzeć na jesienne liście bez szkody dla planety. Ale tam jest zimno, a ja lubię zimno, ale pod warunkiem, że mogę się zagrzać w domu z kocykiem i kubkiem gorącej herbaty. Skończyłam. Proszę wyprowadzić tą degeneratkę ze studia. Na szczęście poza tą bandytką są jeszcze na świecie ludzie, którzy naprawdę szczerym sercem kochają polską złotą jesień bez niszczenia planety. Tak, dokładnie. To my, Polacy, o smutnych duszach i melancholijnym spojrzeniu. Doskonale odnajdujemy się w coraz krótszych dniach pozbawionych słońca. Swoje zdanie na temat jesieni wypowiedzieli prawdziwi Polacy w naszej sondzie ulicznej. Rano człowiek idzie do pracy, to jest ciemno, po południu wraca i też już jest ciemno. Lata nawet porządnego nie było, a tu już znowu jesień. Ale te ozdoby bożonarodzeniowe w sklepach to już jest przesada. Przesada! Ani się człowiek obejrzy, a będzie nowy rok. Muszę zacząć Sylwestra planować. Jesień? Jesienią to ja już nagrywam kampanie reklamowe na święta. Kiedyś czas to jakoś wolniej płynął. Ładne te liście takie kolorowe, ale zaraz wszystko spadnie i zgnije i znowu te drzewa takie suche i smutne będą. Och, zaś te liście trzeba będzie grabić. Trzeba gdzieś wyjechać do ciepłych krajów, słoneczka trochę złapać. Ludzie jeszcze zniczy nie pokupowali, a w sklepach już bombki świąteczne i Mikołaje. Ja to nie lubię, jak pada. Jakoś tak od razu na świecie smutniej i człowiekowi jest smutniej od tej pogody. Prawda?
Kto lubi Halloween, pewnie będzie obchodził Halloween, a ci bardziej tradycyjni być może będą robić wróżby andrzejkowe, tak jak nasza rodzina nieporadnych. Zapraszamy na następny odcinek z tej serii zaraz po reklamach. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep nieporady kropka p l. Gubisz się w ilości postaci i historii na naszym kanale? Nic nie szkodzi, bo teraz uporządkowałam wszystko w e-bookach. Znajdziesz w nich dokładne opisy bohaterów rodzinki Nieporad. A jak już lepiej poznasz rodzinę Nieporadnych, to zagraj w grę karcianą Rodzinne Porachunki oraz w Czarną Beatkę. Autograf gratis. No to lejemy już ten wosk? Chcieliście zrobić wróżby andrzejkowe beze mnie? Baliśmy się, że nam ciocia popsuje zabawę. Jak na Halloween. Nonsens! Przecież ja zawsze wspieram nasze polskie, narodowe tradycje. Ale to też są pogańskie zwyczaje. Eee, nie pogańskie. Nasze polskie. Słowiańskie. Daj, ja zacznę. Mi to przypomina księżyc albo jakąś planetę. <laughs> Tak, bo wszyscy chcielibyśmy czasem wystrzelić ciocię Zosię prosto w kosmos. Przecież to hostia! Spełnię moje największe marzenie i przyjmę hostię z rąk samego biskupa. Teraz ja chcę. Musisz trafiać w dziurkę od klucza. No próbuję, ale to jest ciężkie. Ała! Poleciało mi na rękę. Coś tu wyszło. Jakiś kontynent? Dinozaur? Prędzej, prędzej koń. A to oznacza, że mamusia zapisze mnie wreszcie na konie. Głupia ta wróżba. Daj, teraz ja. Cioci to wyszła patelnia. To już wiesz, co dostaniesz od taty na święta. Znowu. I to jest niestety na razie najbardziej prawdopodobna ze wszystkich wróżb dzisiaj. Michał? Ja dziękuję. Wróżenie jest dla bab. Może ci wywróżymy, czy Elwirka w końcu zwróci na ciebie uwagę? Nie chcę. Och, to na miłość i zakochanie to są zupełnie inne wróżby, tak? A jakie? To znaczy, co z tego? Nie interesuje mnie to. No, to może powróżymy dalej? Hmm? Zaprosiłam Elwirkę na nasz wieczór wróżb Andrzej. Dobry wieczór. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Przyniosłam ciasto. Och, nie trzeba było. Nie wypada przychodzić w gości z pustymi rękami. Sama to fajnie.
Nasza mama nic nie piecze. Za to znam dobre piekarnie. Sorry, Elwirka, że moja siostra cię tu ściągnęła. Pewnie masz lepsze rzeczy do roboty, nie? Tylko powtórkę ułamków i słówka z angielskiego. Nie samą nauką człowiek żyje. Michał bardzo się na przykład ucieszył, że przyjdziesz. Michał bardzo się ucieszył, że przyjdziesz. Nieprawda. To znaczy, no, dla mnie e, okej, że przyszłaś. No, w sumie to jest mi to obojętne. Ale no, fajnie, że jesteś, nie? Gotowi na kolejne wróżby? A zrobimy te o miłości? Mam już wszystko gotowe. Elwirka, bawisz się z nami? Oczywiście. Mogę pierwsza? Najpierw zawiążemy ci. Przed tobą leżą trzy owoce i musisz z zawiązanymi oczami wybrać jedno z nich. Śliwka? Przez najbliższy rok nie poznasz żadnej miłości. Jabłko? Zakochasz się i to z wzajemnością. Cytryna! Poznasz miłość, ale będzie ona bardzo gorzka. Cytryna! Poznasz miłość, ale nie będzie to nic. Wybierzcie sobie teraz każdy inną słomkę. Och, nie chciałabym cytryny. Ach, to może jabłko! Ciekawe, ciekawe, kto będzie tym szczęśliwym wybrankiem. Wybierzcie sobie teraz każdy inną słomkę. I co mamy z nią zrobić? Wrzućcie je do miski z wodą. I co teraz? Jeśli dwie słomki się ze sobą zetkną, znaczy to, że te osoby są sobie przeznaczone. Moja się zetknęła z zieloną. To słomka Michała. Zakochana para, Elwirka kocha Michała. Przestań, bo ci walnę. Przecież to tylko zabawa. Ale ja cię bardzo lubię, Elwirka. Macie moje błogosławieństwo. Moje też. Ach, a wiecie, dzieci, że ja dzięki wróżbom andrzejkowym poślubiłam waszego wujka, więc radzę wam uważać, bo wróżby lubią się spełniać. Moja wróżba na dziś jest taka, że polskie dzieci coraz mniej kojarzą andrzejkowe zwyczaje, <laughs> za to świetnie znają halloweenowe tradycje, ponieważ lubią te wszystkie niezdrowe słodycze, które są chemicznie produkowane w fabrykach, które zanieczyszczają naszą planetę. Zobaczmy zresztą sami, jak dzieci obchodzą Halloween w naszym reportażu ze szkoły. Za kogo się przebieracie na Halloween? Za Marię Skłodowską-Curie. Ja będę w tym roku kotkiem. Ja będę w tym roku przebrana za kopciuszka. Mój tata wynajął nawet dla mnie dyniowóz.
Wóz to taki pojazd w kształcie dyni. W sensie samochód? No, hybrydowy, z silnikiem, ale ciągnięty przez konie. Bardzo chcę zobaczyć ten pojazd. Może nawet pozwolę wam się nim przejechać, ale nie wiem, czy się zmieścicie, bo moja suknia zajmie chyba bardzo dużo miejsca. Świetnie, to do zobaczenia wieczorem. Cukierek albo psikus. No wiesz, żeby własny dom okradać ze słodyczy? Ja nie okradam, to taka tradycja. Ty miałaś przynieść dzisiaj do domu słodycze, a nie je z niego wynosić. Idźcie tam, do sąsiadów i przynieście do domu coś dobrego. Widziałaś Faustynkę? Nie, miała być kopciuszkiem, ale do północy jeszcze daleko, więc powinna się pojawić. O, zobacz, tam! Czy to przypadkiem nie ona? Kopciuszek nie miał fioletowej sukienki. Faustynka! O, o cześć! To wy! Cześć! Zebrałaś dużo słodyczy? Zbieram już trzeci koszyk. Mój tata musiał zawieźć cukierki do domu, bo nie byłam w stanie ich już nieść. A gdzie twój dyniowóz? Chciałyśmy go zobaczyć. A to, no, tata pojechał nim zawieźć słodycze. A kiedy wróci? Poczekamy na niego. Ktoś dzwoni. Halo? Tatuś? A, dyniowóz się zepsuł? Przyjedziesz po mnie Porsche. No dobrze, ale wiedz, że zepsułeś mi całe Halloween. Niestety, same słyszałyście, dyniowóz ma pękniętą oponę. Naprawdę? A ja myślałam, że zamienił się z powrotem w dynię. No co ty, głupia jesteś? Przecież nie ma jeszcze północy. Andrzejki nie są przynajmniej też tak skomercjalizowane jak Halloween, z powodu którego co roku w fabrykach jest produkowanych cała masa plastikowych, tandetnych ozdób, które no oczywiście zaśmiecają nasze środowisko. Ponieważ na następny dzień, zaraz po tej cudownej, strasznej imprezie, wszystko ląduje na śmietnikach i co roku są kupowane nowe. I jeszcze te słodycze, które trują nasze dzieci chemikaliami i zmodyfikowaną, niezdrową żywnością. Dlatego nie chciałam się zgodzić na to, co zaraz nastąpi w naszym programie, ale zostałam do tego zmuszona. Dzieci zagroziły, że jak tego nie będzie, to podepczą trawnik. A zatem zróbmy to. Test halloweenowych słodyczy, które Michał recenzuje.
Jesteśmy dziećmi, więc lubimy oczywiście słodycze. Najlepsza impreza w roku? Ta, gdzie jest dużo słodyczy. Najlepsze święto w roku? Oczywiście to, w którym kultywujemy jedzenie słodkości. Dobre są czekoladowe jajka na Wielkanoc, świetne są Mikołajki na Boże Narodzenie, ale jednak nie ma to jak halloweenowy szał na cukierki. Dlatego dzisiaj specjalnie dla Was zrobimy test niektórych z halloweenowych słodyczy. Gdybyście tak się zastanawiali, co kupić w sklepie, a czego nie, to dzisiaj trochę Wam zawęzimy ten wybór. Zaczniemy od czegoś, czego się najbardziej boję, od super kwaśnych cukierków. Zobaczymy, czy rzeczywiście są tak bardzo kwaśne. Dajcie znać, czy Wy też lubicie te wszystkie halloweenowe opakowania straszne z czaszkami. Wybiorę zielony. Robimy challenge super kwaśnych czaszek. Od razu czuć nutkę kwasowości, ale jak tak chwilę pomemlacie, to pojawia się cukier. No i właściwie po pięciu sekundach to one przestały być kwaśne. Teraz jest już tylko słodycz i zielone mają jabłkowy smak. Dobre! Różowe są o smaku arbuza. Zobaczymy, czy różnią się kwasowatością. Podobna kwasowatość. Arbuzowy smak. Arbuzowe słodycze mają to do siebie, że dla mnie są trochę mdłe. O ile lubię arbuza w tej naturalnej formie owocu, tyle arbuzowe słodycze są mdłe. Dajcie znać, czy też nie lubicie arbuzowych słodyczy. No powiem Wam, że po tym takim pierwszym uczuciu kwasowatości, który trwa zaledwie dwie trzy sekundy, to potem to już czuć sam cukier. Idealne połączenie. Kwaśny i słodki. Spróbujmy Paintball Halloween, czyli gumy w wersji halloweenowej. Weźmy brązowy. No gumy rozpuszczalne po prostu, ale dobre, można się wciągnąć. No to jest po prostu słodki cukier. Czy pianki marshmallow, a właściwie shamallow w wersji Halloween będą się jakoś różniły od zwykłych pianek marshmallow? Skład lepiej nie czytać. Jest trochę zdrowych rzeczy. Koncentra-, kon-, koncentra-, ko-, koncentraty owocowe i roślinne. Burak, krokosz. Co to jest krokosz? Krokosz. To jest krokosz. Jakbyście nie wiedzieli. Pewnie do zafarbowania. To są takie pomarańczowe pianki. No, powiedzmy, umownie pomarańczowe. Jeśli lubicie pianki, to te też Wam będą smakować. Białe mają inny smak niż te jakieś takie różowo-pomarańczowe. Jedne i drugie mi smakują. Nie wiem, jaki smak to ma udawać. Tego buraka czy krokosza? Trochę dużo tego cukru. Spróbujmy może teraz czegoś na słono. Halloweenowe Cheetosy o smaku pizzy. Głównie chyba chodzi w nich o to, że mają takie śmieszne kształty. Na przykład ręki, kościotrupa. To mają być żebra. Nie wiem, jak bardzo to przypomina żebra, ale smakują jak normalne Cheetosy o smaku pizzy. Dobre, jak wszystkie chrupki. Dobra, no to teraz deserek, jak już pojedliśmy konkretów. Najlepsze zostawiłem na koniec. Dyniowa, halloweenowa babeczka. Ale nie, nie, nie martwcie się. To nie jest tak, że ona jest upieczona z dyni. Ma tylko tą polewę pomarańczową. Na szczęście babeczka jest czekoladowa. Dobra, czekoladowa babeczka. No kto by się oparł czekoladzie? Mm, takie nietoperzyki tutaj latają. Kto lubi też czekoladowe babeczki, to zostawia kciuka w górę i pisze komentarz: lubię czekoladowe ciastka. No to na dzisiaj to już tyle. Idę skończyć jeść. A Wam życzę udanych zbiorów słodyczy na Halloween. A potem w dorosłym życiu dentysta, diabetolog i dietetyk. Ciekawe w sumie, że wszystkie na D? Nieważne. Nie żebym chciała was straszyć, chociaż w sumie mogę, skoro ostatnią część tego odcinka zajęło nam Halloween. Więc zamiast bać się duchów, zacznijcie się raczej bać skutków niezdrowej diety. Nie przesadzajmy ze słodyczami, nawet w Halloween. I zamiast zawijać się codziennie w jesienny kocyk, wyjdźcie od czasu do czasu na jesienny spacer. Podziwiajcie i szanujcie przyrodę, której przecież jesteśmy częścią. A nade wszystko oglądajcie Nieporady Super Show i dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wy lubicie robić jesienią.